Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć Boży przypadek, który wydarzył się pewnej osobie, która otrzymała wielką łaskę od Pana Boga, światło na to, co robi nie tak, co się Panu Bogu nie podoba. I jakby zobaczyła tę sytuację i też zobaczyła wiele sytuacji ze swojego życia, z przeszłości, w których właśnie w taki sposób postępowała. I to był taki moment, który bardzo ją przytłoczył, bardzo spowodował wiele smutku, bo jakby zobaczyła swój grzech, z którego wcześniej nie zdawała sobie sprawy. I była w kaplicy, modliła się do Pana Jezusa, przepraszała Go za te wszystkie sytuacje, za tą nieświadomość i za ten grzech. Jakby płacząc wewnętrznie, nie? Z dużym smutkiem na to wszystko, co zrobiła w życiu. I w tym momencie podeszła do niej pewna osoba, która musiała ją obserwować już jakiś momencik, widząc, że coś się dzieje w jej sercu, że przeżywa coś na modlitwie, podeszła i powiedziała: nie przejmuj się. I tylko tyle, nie przejmuj się. I opowiadam Ci dzisiaj tę historię tej osoby, dlatego że Pan Bóg bardzo, bardzo często chce prawdy. Pan Bóg przychodzi z prawdą do naszego życia, dlatego że chce nas wyzwolić, nie chce, żebyśmy byli więźniami. Ale czasami ta prawda nas przygniata. Tylko że Pan Bóg nie chce, żeby nas przygniotła. Pan Bóg chce, żebyśmy przeżywali prawdę o nas, nawet tą najczarniejszą, najstraszniejszą, najbardziej trudną, żebyśmy ją przeżywali, pamiętając o tym, że jest miłosierdzie Boże, że miłosierdzie Boże to są ramiona Ojca, które są zawsze otwarte i czekają, żeby przyjąć grzesznika, który widzi swój grzech, widzi swój upadek, ale wierzy i ufa, że Pan Bóg kocha i nie przestaje kochać. Dlatego dzisiaj zachęcam Cię, żebyś wtulił się w te miłosierne ramiona Ojca, przedstawił Mu wszystkie Twoje grzechy, wszystko to, co widzisz, że jest nie tak, i też poprosił o światło prawdy i przeżywał tę prawdę w jedności z Panem Jezusem i wtulony w ramiona Pana Boga.